Witam Was cieplutko. Dzisiaj na obiadek ugotujemy sobie kurczaka na Varomie, puree ziemniaczane, surówkę z marchwi i selera i ciasto z kruszonki owsianej z owocami. Rozpoczynamy gotowanie.
Mm.
Do naszego przepisu będziemy potrzebowali Thermomixa Frienda. Niestety nie mamy Thermomixa Frienda, ale mam stary swój wysłużony już Thermomix TM31. Więc rozpoczynamy gotowanie. Mamy rozgrzać piekarnik do temperatury 180 stopni bez termoobiegu. Formę 30 na 20 wykładamy sobie papierem do pieczenia i odstawiamy sobie na bok.
A ja.
W kolejnym kroku do naczynia miksującego w urządzeniu Thermomix wlać 1000 g wody, czyli 1 litr. I z tego, co się już tutaj orientuję, później będziemy musieli przełożyć naszą miskę do Thermomixa Frienda, więc od razu tutaj do Thermomixa TM31 wleję sobie litr wody.
A bo tu nie widać.
Mamy nałożoną dolną część przystawki Varoma na nasz Thermomix TM31. Według przepisu jest to Thermomix Friend. Klikamy sobie dalej i mamy umieścić sobie kurczaka, tuszkę około kilograma 300, upewniając się, aby nie zakrywała nam pełnych otworów. I była część otworów pozostała niezakryta, aby umożliwić swobodną cyrkulację pary. I tutaj jest wskazówka pokazana. Klikamy sobie dalej. W miseczce musimy wymieszać sobie 2 łyżeczki mieszanych ziół suszonych, łyżkę papryki słodkiej mielonej, od 1 do 2 łyżeczek soli, 1/4 do pół łyżeczki pieprzu i 2 łyżki oleju. Kurczaka posmarujemy taką oto przygotowaną naszą marynatą.
Moja mama
Dodatkowo czym się różni nawet samą pokrywą. TM6 mamy pokrywę czarną, TM31 mamy jeszcze tą pokrywę przeźroczystą. Kolejnym takim udogodnieniem to tutaj mamy wyświetlacz, tutaj mamy tylko panel cyfrowy, guziczki, do których się będziemy stosować i pokrętło, które mamy wziąć i przekręcić.
Ja będę może.
Klikamy dalej.
Mamy sobie ustawić czas godzina i 15 minut. I ustawiamy sobie tutaj plusem, minusem. W naszym Thermomixie TM31 niestety jest tylko możliwość ustawienia sobie godziny czasu, więc te 15 minut będziemy musieli sobie dodać. Varomę ustawiamy sobie dodatkowo, klikając tutaj przycisk Varoma, obroty wsteczne, też jest tutaj taki przycisk, na dole jest interwał, u góry jest turbo i przekręcamy sobie na jedynkę.
Włączy teraz. Możesz włączyć bajkę i masz pigułkę, no. Bo nie dostaniesz więcej ode mnie.
Jak słychać, jest troszeczkę głośniejszy od TM6, więc przygotujemy sobie mięsko w tym Thermomixie TM31. Dodatkowo będziemy musieli sobie dołożyć jeszcze ten czas, a w TM6 przygotujemy sobie dalszą część obiadu. Do naczynia miksującego TM6 wkładamy sobie 230 g mąki pszennej. Mamy 230 g. Klikamy sobie dalej. 130 g płatków owsianych. Mamy 130 g. Klikamy sobie dalej. 130 do 150 g cukru. Użyjemy sobie 130, chyba że nam się przesypie. No i się nam przesypało, mamy 139, ale zmieściliśmy się w skali.
Idź, Maciek, oglądaj tam bajkę. Idź bajkę oglądaj, bo nie dostaniesz, jak mamie będziesz przeszkadzał.
Dodatkowo 170 g masła pokrojonego w kawałki. Do naczynia TM6 mieliśmy włożyć 170 g masła pokrojonego na kawałki. Takie oto kawałki. Klikamy sobie dalej. Jedną łyżeczkę aromatu waniliowego naturalnego lub dwie łyżeczki cukru waniliowego wykonanego w Thermomixie. Dodamy sobie jedną łyżeczkę aromatu.
Następnym krokiem jest dodanie jednej łyżeczki proszku do pieczenia
Proszku do pieczenia.
i szczyptę soli.
Ciasto.
Zakładamy miarkę wraz z pokrywą naczynia miksującego. Czekaj, czekaj. O, no teraz klikamy sobie dalej. Poczekaj. 30 sekund, obrót 5 i będzie nam się to teraz mieszało.
Oj!
No.
Boli mama to.
3/4 naszego tak oto przygotowanego ciasta wykładamy sobie na przygotowaną naszą blaszkę.
Uważaj.
Na pokrywie naczynia naszego miksującego TM6 mamy sobie postawić miskę i odważyć 30 do 50 gram skrobi ziemniaczanej bądź skrobi kukurydzianej.
Dodawaj. Jeszcze. Jeszcze.
Następnie umieścić w tej przygotowanej mące nasze owoce i wymieszać.
Daj mama.
Do naszej mąki ziemniaczanej wrzucamy sobie nasze truskawki.
Sypu daj.
Mamy 170, dodamy sobie jeszcze 330 gram
Jeszcze.
mrożonych, uprzednio rozmrożonych truskawek i wymieszamy sobie ze skrobą ziemniaczaną.
Wymieszaj je. Ja mamę je wymieszam.
Dobrze, Maciuś mi pomoże mieszać. Skończyły nam się mrożone truskawki, więc zamiast truskawek zastąpimy sobie mango.
Stosuje się. Stosuje się.
Zobaczymy, to będzie taki nowy design. Sprawdzimy, jak będzie smakować mango z truskaweczkami na cieście z kruszonki. Przekładamy sobie to teraz na przygotowaną wcześniej naszą formę i posypiemy sobie pozostałą naszą kruszonką, która nam została.
Mama, tego mama wymieszać? Bo nie wymieszałaś tego.
Tak będzie wyglądać. I posypiemy sobie teraz naszą kruszonką.
Mama nie
Pieczemy 45 minut, 180 stopni, bez termoobiegu. Pozycja góra-dół. Na środkowej części blachy ustawiamy sobie. Tak wygląda nasze ciasto. Będzie ze zmianami. Pierwszy raz będziemy w sumie jeść mango z truskawką i kruszonką. Zobaczymy, czy będzie smaczne. W tym czasie Thermomix TM6. Będziemy myć go. Wchodzimy sobie w domek. Przechodzimy w bok. Mycie wstępne po cieście. Pamiętamy, że musimy wlać 1 litr wody.
A dziobra? A ma właśnie znalazłem tutaj górnik dolny. Dobra? No co ty? Co ona robi? Ona chce bliżej.
Wlewamy sobie litr wody. No, moje dzieciaki rozrabiają, przesuwają mi tutaj wszystko.
Mama, macie to przesuwa.
No to nie przesuwajcie mi, proszę.
Bliżej.
Wlewamy sobie dosłownie kapkę płynu.
Dalej.
Tak, Maciusiu, nie. Wystarczy.
Mama, mogę dać to dalej?
O, tak wygląda nasze przed myciem.
Bo
Ustawiamy sobie opcję po cieście. O, nie założyliśmy pokrywy. Wykrył nam błąd. Nie wykryto pokrywy. Sprawdź pokrywę. Ok. Nakładamy sobie pokrywę. Mamy tą pewność, że nie uruchomi nam się Thermomix bez założonej pokrywy. I teraz przekręcamy sobie po cieście. Już wystarczy, Maciusiu.
no, ja będę zasnął.
Nakładamy sobie jeszcze miarkę, żeby nam nie wychlapała się woda. Jeżeli chodzi o górną część przystawki Varoma, w TM6 i w TM31 są one takie same. Nie różnią się niczym. Pokrywy. Ta ma czarny, TM6 ma czarną, TM31 ma przeźroczystą. Jeżeli chodzi o koszyczki, TM6 ma wbudowaną klapkę, TM31 nie ma tej klapki. Różnią się też
Gdzie jest tata? No gdzie jest tata?
pokrywami oraz miarkami. TM31 ma taką miarkę przeźroczystą, którą się nakłada. Jest ona troszeczkę nieszczelna. TM6 ma świetną miarkę. Można nią przelewać, polewać. No w sumie w TM31 również ma taką, można przelewać i odważać do niej.
Jesteś zadowolona? Jesteś zadowolona, mamo?
Niemniej jednak tutaj na tej miarce mamy tutaj zanurzone 100 ml.
Jesteś zadowolona, że ten sok wylał? Ten sok wylał.
Nawet tutaj nie widać teraz pod światło, ale tutaj jest taki wskaźnik, gdzie jest 100 ml. Nasze naczynie miksujące się samo umyło. <laughs> Opłukaliśmy sobie je tylko wodą i powycieramy sobie je do sucha papierowym ręcznikiem i będziemy przygotowywać dalszą część naszego przepisu.
Jedno, z czego jestem zadowolona, nie mam tego Thermomixa Frienda, ale gdybym miała coś zmienić w nim, to to, że nie mam możliwości zamknięcia tej pokrywy i w moim przypadku, kiedy mam trójkę małych dzieci, no jest to troszeczkę niebezpieczne, bo mogliby podejść, szturchnąć, przewróciłoby się to całe, ten cały Thermomix Friend jest malutki. No a tutaj jednak w TM31 znakomicie się sprawdza jako wspornik do TM6. Co prawda trzeba go ustawić ręcznie, ale w Thermomixie Friendzie też się ustawia, można go skompatybilować oczywiście poprzez Bluetooth, ale w większości przepisów tutaj z tego co oglądam różnych konsultantów, no to sami sobie ustawiają czas, prędkość oraz wykonanie danego przepisu. Więc uważam, że jak na razie mi TM31 świetnie się sprawdza jako pomocnik do TM6. Przygotujemy sobie teraz w TM6 surówkę. Mamy dodać 300-400 g marchewki pokrojonej w takie oto większe kawałki. Mamy 440 g. Następnie 150 do 200 g korzenia selera pokrojonego w kawałki. Dodatkowo 50-75 g jabłka bez gniazd nasiennych, 100 g jogurtu greckiego bądź śmietany dwunastki. Zastąpimy sobie to jogurtem sojowym naturalnym. Tak on wygląda. Soja Desert Classic. Wykorzystamy około 80 gram. W zupełności nam to wystarczy. Weźmiemy sobie łyżkę. On jest super gęsty. Także o, nawet wyszło nam 96 gram. Klikamy sobie dalej. Od 5 do 10 gram soku świeżo wyciśniętego. W kolejnym kroku dolewamy sobie od 5 do 10 gram soku z cytryny. Klikamy sobie w 3 kropeczki, wciskamy sobie wagę i wlewamy sobie sok.
To jest o tyle fajne w TM6, różni się od TM31, że tutaj nam waży co 1 gram, a tutaj w TM31 waży nam co 5 gram i nie da rady tutaj włączyć wagi w momencie, kiedy nam się na przykład coś gotuje, nie da rady nic włączyć, więc o tyle jest TM6 lepsza również. Klikamy sobie dalej. Pół do jednej łyżeczki soli, 1/4 łyżeczki pieprzu. Zakładamy miarkę wraz z pokrywą naczynia miksującego. Klikamy sobie dalej. 4 sekundy, obrót 5, rozdrabnianie. W razie potrzeby wydłużymy sobie czas o 2 sekundy. Sprawdzimy sobie. No, zdecydowanie moglibyśmy sobie jeszcze to wydłużyć, więc zgarniemy sobie to wszystko na dół kopystką. Zakładamy miarkę. Najlepiej cofnąć się w bok, można też samemu ustawić sobie. Jednocześnie musimy pamiętać o tym, jakie były parametry na samym początku, czyli na pierwszym zegarze było 4 sekundy, na drugim obroty 5. W tym przypadku ustawimy sobie 2 sekundy, więc możemy sobie kliknąć w ten pierwszy zegar i zmniejszyć sobie do 2 sekund. I tutaj obroty 5. Klikamy sobie dalej. Surówkę mamy przełożyć do miski i odstawić do lodówki. Spójrzcie, zdecydowanie teraz jest znacznie lepsiejsza, ta kosteczka jest znacznie mniejsza, więc dzieciaki na pewno ją z miłą chęcią teraz sobie zjedzą. Przekładamy sobie do miski i odstawiamy do lodówki. W naczyniu, w Thermomixie TM6 umieszczamy sobie naczynie miksujące. Będziemy teraz wykonywać puree ziemniaczane. Mamy założyć do TM6 motylek. I tutaj kolejna zmiana. W TM31 motylek wygląda w taki oto sposób, a w TM6 już wygląda on w ten sposób. Więc jest znaczna, duża różnica. Więc te motylki Tutaj korpusy mają takie same, jedynie tutaj przy motylkach właśnie różnią się tym, że TM6 ma tutaj takie pionowe kreski, a motylek TM31 niestety ich nie ma. Więc podejrzewam, że bardziej spienia się jajko przy użyciu motylka TM6. Ziemniaczki mamy pokrojoną w kostkę. W taki sposób. Mamy 1170 gram. Klikamy sobie dalej. 350 gram mleka. Ja dodam mleka ryżowego ze względu na moje dzieci, więc dodamy sobie takie mleko ryżowe Go Vege 350 gram. Następnie dodamy sobie jedną łyżeczkę soli. I teraz <clears throat> słychać, jak Thermomix TM31 jaki ma odgłos. Więc praktycznie nie różni się od TM6 odgłosem wcale. Jednakże w TM6 można sobie zmieniać odgłosy dzwonka wibrującego bądź dzwoniącego nam <clears throat> tutaj. No i trzeba tutaj przekręcić pokrętło na 0, a w Thermomixie wystarczy kliknąć sobie tutaj w panel bądź tutaj w nasze kółeczko. Teraz musimy dodać jeszcze 15 minut w TM31C. Pamiętamy w ustawieniach, że mieliśmy godzinę i 15 minut, więc godzinę czasu tylko w TM31 ustawiał nam się zegar. Dodaliśmy sobie dodatkowo 15 minut. Obroty wsteczne mieliśmy cały czas włączone. Pokazuje nam tutaj strzałka w drugą stronę. I pamiętamy, że ustawialiśmy obroty 1. I znowu nam się tutaj gotuje. W TM6 przygotowujemy teraz puree ziemniaczane, więc zamiast miarki na pokrywę naczynia miksującego mamy nałożyć sobie koszyczek i klikniemy sobie dalej.
Nakładamy sobie koszyczek i klikamy dalej. I teraz przez 35 minut 95 stopni, obroty wsteczne 1. Również jest tutaj taka strzałeczka pokazana. I przekręcamy. Następnie w tym czasie, kiedy nam się będzie puree ziemniaczane gotowało, upieczone ciasto wyciągniemy sobie z piekarnika, odstawimy na kratkę do ostudzenia. Piekarnik pozostawimy włączony do 180 stopni na termoobiegu. Na kilka minut przed końcem pracy Thermomixa TM31 formę kamionkową BEN posmarowałam sobie oliwą. Bo teraz będziemy ostrożnie przekładać naszego kurczaka właśnie na formę kamionkową bądź na formę, bądź do naczynia żaroodpornego. Użyjemy sobie do tego kopystki. To jest kopystka TM30, TM6, a to jest kopystka TM31. Czym one się różnią? Przede wszystkim TM6 ma już tutaj taką <clears throat> gumową tą kopystkę, a TM31 ma twardą, więc ten silikonowa kopystka jest znacznie lepsza. Kolejną rzeczą, czym one się różnią, jeżeli chodzi o wykonanie tutejsze, gdzie wkładamy i nam się zawiesza tutaj ta kopystka, więc one są mniej więcej, ta kopystka TM6 jest ciut dłuższa od TM31. Poza tym, jeżeli chodzi o trzymanie tych dwóch kopystek, TM6 jest ona kwadratowa, bardziej jest wyprofilowana, więc można nią manewrować w prawo, w lewo i łatwiej się nią trzyma. TM31, no powiem szczerze, że jestem przyzwyczajona, ponieważ TM31 mam prawie od 16 lat. Korzystałam, dopiero w tym roku sobie sprawiłam TM6. Jestem bardzo zadowolona ze zmiany. No i faktycznie, jeżeli chodzi o trzymanie tej kopystki, łatwiej się manewruje TM6. Przełożymy sobie teraz naszego kurczaka na naszą formę. Użyję do tego rękawicy lateksowej. Zsuniemy sobie go po prostu I włożymy sobie do nagrzanego piekarnika 180 stopni na 15 minut z termoobiegiem. Nasze ciasto się już studzi. Powiem Wam szczerze, że pachnie obłędnie. <laughs> Sprawdzimy, jak wystygnie. Przepięknie pachnie. Czuć mango, truskawki. Dam Wam znać, jak smakuje nam moje nowe ciasto. No i oczywiście moim dzieciakom, które uwielbiają pochłaniać takie pyszności. Dodatkowo, cóż mogłabym powiedzieć o TM31? Na pewno to, że nasze naczynie jest znacznie mniejsze niż TM6. Posiada ono 2 litry pojemności. W TM6 mieści się 2,2 bodajże pojemności, więc jest znacznie większe, jest szersze. No ale praktycznie no, mają inne wejścia, jeżeli chodzi o wbudowane tutaj układy, więc inaczej są zbudowane. TM31 nie ma tutaj blokady przy przewożeniu, przy transporcie. Tu na odwrocie TM6 ma takie coś, więc uważam, że jeżeli chodzi o to, no to TM6 znacząco wygrywa z TM31. To przede wszystkim nowe wyświetlacze. Do tej pory, mając TM31, korzystałam jedynie z Cookidoo w telefonie, więc ogromną trudnością było wracać do przepisu, w którym <clears throat> musiałam sprawdzić, ile na przykład mam dodać marchewki, pietruszki bądź jakichś innych dodatków. Tutaj mam wszystko ładnie wyszczególnione w TM6, także no, jestem bardzo zadowolona. Jeżeli miałabym polecać, no to polecam zdecydowanie TM6. Ale TM31 jako mój wierny przyjaciel sprawdza się zamiast Thermomixa Frienda. TM31, tak jak w TM6, żeby go wyłączyć całkowicie, przytrzymujemy sobie tutaj przycisk w TM6 i przyciskamy go przez kilka sekund. W TM31 również jest taka opcja. Mamy tutaj włącznik, wyłącznik. Przyciskamy go przez kilka sekund i pokazuje nam się na wyświetlaczu off, czyli wyłączenie. Jeżeli chcielibyśmy go włączyć, również naciskamy sobie jednym przyciskiem i już nam się pokazuje zegar.
Wyłączymy sobie go, ponieważ nie potrzebujemy już jego pracy. Sprawdził się w dzisiejszym gotowaniu, jestem z niego bardzo, bardzo zadowolona. Nasze puree ziemniaczane się już zrobiło, spójrzcie. Dodamy sobie teraz 30 g masła. Następnie dwie szczypty gałki muszkatułowej mielonej. Zakładamy sobie pokrywę. Zakładamy sobie miarkę. Klikamy sobie dalej. 30 sekund, obroty 3. I będzie nam się to teraz mieszało fajnie. Mamy gotowe nasze puree ziemniaczane. Naszego kurczaczka za chwilę nam wyjdzie. Będzie nam pikać. Za jakieś około 3 minutki. Naszego kurczaczka będziemy podawać z puree ziemniaczanym oraz surówką z marchewki i selera jako danie główne, a ciasto z kruszonki i owocami w naszym przypadku <laughs> zamiast tylko i wyłącznie truskawek mamy mango i truskawki razem połączone. Będziemy podawać jako deser oraz ciasteczko do kawusi. Komentujcie, udostępniajcie, wrzucę Wam jeszcze zdjęcie, jak dokładnie wygląda nasz talerz obiadowy, w jaki sposób będę go serwowała. Komentujcie, udostępniajcie, subskrybujcie przede wszystkim. Pozwoli mi się to dalej rozwijać. No i będę Wam wrzucać filmiki, jak mi czas pozwoli na to, bo jednak przy trójce dzieci jednak jest co robić. Pozdrawiam Was cieplutko. Pa!